Dashing through the snow in a one-horse open sleigh. O'er the fields we go, laughing all the way.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
<laughs> Oli, dzień dobry. Igor. Igor.
Igor jest zajęty zabawką.
Igor jest zajęty. A zaraz się bierzemy za otwieranie reszty prezentów, bo tak jak mówiłam wczoraj, Igor nam usnął, Oliwier nam usnął, więc nie otwieraliśmy wszystkiego.
Oj. I
Ale to w sumie fajnie, bo będą mieli podzielone te wszystkie prezenty na 2 dni. Może nawet jutro też któreś otworzymy, coś zostawimy, <laughs> żeby było codziennie coś nowego. My się musimy wziąć za sprzątanie. Posprzątać cały ten syf w kuchni, który się zrobił.
no.
I odpakujemy te prezenty, potem szukamy miejsca, gdzie nie będzie padało, żeby pojechać na wycieczkę, bo niestety cel, który mieliśmy obrany, dzisiaj odpada. Mieliśmy jechać do Szwajcarii w takie piękne miejsce, ale niestety pada deszcz, więc bez sensu, żebyśmy tam jechali. Zwłaszcza, że kamera też nie jest wodoodporna.
No. Nie no, jak nie będzie padać, to pojedziemy, tylko trzeba zobaczyć dokładnie, gdzie jest jaka pogoda, żeby nie nadziać się na deszcz.
Więc szukamy czegoś innego. No. U nas jest paskudna pogoda, pada deszcz. Nie mamy w ogóle śniegu. Ale w Polsce chyba też nie ma śniegu. Słyszałam, że w Zakopanem jest.
W Zakopanem jest zawsze śnieg.
No, mogliśmy jechać do Zakopanego. A był taki plan, ale za późno się obudziliśmy, żeby wynająć jakikolwiek domek i może na następny rok się... Nie, na następny rok jak ten się uda, to pojedziemy na te wakacje. Na Vlogmas.
No to za 2 lata.
No to za 2 <laughs> lata jedziemy do Zakopanego. To bądźcie z nami. Co, Igorku?
No.
No, idziemy otworzyć resztę prezentów i guś. Hmm? Tak? No to chodź. Który chcesz otworzyć? Ten duży?
A ty chcesz popatrzeć, jak brat otwiera prezenty?
Chodź, Oli, dla ciebie też tu jeszcze coś jest. Lampki. No, który, Igorku, otwieramy prezent?
Wyciągaj jakiś prezent i otwieraj, no.
<gasps> No, rozrywamy.
I otwieraj prezent.
Je, co to będzie? A to akurat bardziej dla Oliwiera. Tak, dla ciebie też. No otwieraj, otwieraj. Pomóc ci? Ciuchcia!
Ja wczoraj nie pokazałam dokładnie, co dostałam, więc gdzie jest? O, dostałam takie piękne pudełeczko z Guessa, które wyjątkowo było przez Kubę dodatkowo w miarę ładnie opakowane. W środku była taka fajna karteczka. O. Bon na tatuaż. To akurat z Kubą kupiliśmy sobie taki sam prezent, tylko wartość inna. <laughs> A zegarek wygląda tak. O, tylko właśnie już jest problem, bo musimy jechać, żeby mi go zmniejszyli. No, przekładam go tak i niestety, ale spadnie mi, jak go tak będę nosiła, więc właśnie musimy jechać. Oni zmniejszą i dopiero wtedy będę mogła nosić. I szkoda, że będzie to dopiero po świętach. Zobaczcie, jaki tutaj jest chaos. Zmywarka już jedną turę skończyła, teraz zostało mi to wszystko. I wiecie co, ja się bardzo cieszę, że w tym roku nie zrobiliśmy Wigilii tak dużej jak w zeszłym roku, bo bym miała jeszcze więcej zmywania. W zeszłym roku mieliśmy 13 osób, a w tym roku tylko 5 osób właśnie dorosłych. Więc dzięki Bogu tego zmywania nie jest aż tak dużo. O, i właśnie taki Kuba miał portfel. Nie dość, że brudny, poplamiony i nie dało się tego <laughs> wybrać, to jeszcze taki stary, brzydki skropa. I ten portfel też ja ci kupiłam jeszcze dawno temu.
Tak?
No, bo ty wcześniej miałeś jeszcze brzydszy.
Opa. A tu jeszcze jest pamiątka, jak w DPD pracowałem, tu miałem ten czerwony marker i mi się w kieszeni otworzył.
My jesteśmy już w drodze, ale nie jedziemy ani do Austrii, ani do Szwajcarii. Pojedziemy dopiero jutro, bo za późno się zabraliśmy, zanim wszystko posprzątaliśmy. To minęło trochę czasu i mamy już godzinę 13, więc jedziemy teraz do Ulmu. Zobaczymy katedrę. Tylko właśnie obawiam się, jak będzie pogoda, bo trochę nam teraz pada. Ale może przestanie. Na śnieg nie mamy co liczyć w obrębie 100 km od nas, więc może jutro zobaczymy. <laughs> A wieczorem z Kubą wybieramy się do Lar po teścia, bo akurat jednak przyjedzie. No więc będziemy mieli długą wycieczkę. W jedną stronę 300 km, z powrotem zaraz 300 km. Dobrze, że bez chłopaków jedziemy. Więc my pijemy kawę i jedziemy.
Jesteśmy właśnie pod katedrą w Ulmie. Tutaj Wam pokazuję. I to jest z 1890 roku. Wtedy zakończyli tą budowlę. I od tego roku kościół ten jest największym kościołem na świecie. Zaraz wejdziemy do środka i Wam pokażę, jak tu jest pięknie, bo ja już tutaj raz byłam. I nie jestem pewna, czy można wejść na górę i zobaczyć właśnie cały Ulm właśnie z góry, ale wydaje mi się, że tak, więc będziemy tego też szukały, bo jestem teraz sama z teściową, bo Kuba został z chłopcami w samochodzie, czeka, aż się obudzą. Jeżeli będzie można, to właśnie Wam pokażę calusieńki Ulm z góry. I to jest z 162 metrów, więc zdecydowanie na pewno cały Ulm Wam pokażemy z góry. Tylko właśnie musimy znaleźć to wejście, bo mi się wydaje, że można, ale nie jestem pewna. <laughs> Zaraz poszukamy. Teraz jeszcze wyczytałam o tej katedrze, że budowa tego kościoła trwała od 1377 roku do 1890, kiedy właśnie kościół zaczął funkcjonować. Więc <laughs> troszeczkę to potrwało, zanim go zbudowali. I budowę zaczął, tutaj było napisane, Heinrich Parler w końcu XIV wieku, a kontynuował już ktoś inny. I było tutaj 20 tysięcy miejsc stojących i w tamtym okresie przekraczało to liczbę mieszkańców miasta. Wyobrażacie sobie taki wielki budynek? To jest naprawdę wielkie. Nawet nie jestem w stanie teraz dobrze tego złapać, bo stoimy pod daszkiem.
No, to Igor znalazł jeszcze jeden prezent pod choinką. Otworzył, złożyliśmy i nie ma dziecka. A mamuśka siedzi i montuje.
Co się stało? Co tu jest? No Oliwier idzie. Pobaw się z Oliwierem.
Yeah.
Czekaj, bo tak będę lepiej oświetlona. <laughs> My jedziemy właśnie do Lar, tak jak mówiłam, po teścia. Chłopcy zostali w domu z babcią i pewnie już są wykąpani i idą zaraz spać, bo mamy już godzinę 20. Więc my w domu będziemy...
Jeszcze nie.
No prawie. My będziemy w domu dosyć późno z powrotem, bo jak dojedziemy, to jeszcze idę na chwilę do Natalii, albo pójdziemy razem, zobaczymy.
Ty pójdziesz do Natalii, a ja nie. A ja pojadę się kawy napić do domu i potem cię odbiorę i pojedziemy.
No albo tak, zobaczymy. Pojedziemy pewnie do Maka.
No.
Super świąteczna kolacja, co? McDonald's.
Albo KFC.
<laughs> Tak, ale nie było czasu dzisiaj zrobić normalnego obiadu, bo jak wróciliśmy z tego Ulmu, to zanim się ogarnęliśmy, to trochę też minęło. Ja montowałam jeszcze wczorajszą Wigilię naszą, wczorajszy film z Wigilii. To niestety minęło trochę i wyjechaliśmy o godzinie 18. Jakbyśmy jeszcze mieli czekać, aż zrobię jakiekolwiek jedzenie, to byśmy jutro już mogli równie dobrze wyjechać. A szkoda teścia, że siedzi sam w domu w święta, więc jedziemy. Zobaczcie, z kim ja już jestem. Ponownie Natalia na odcinku. Nie zdążyliśmy do Maka. Mak był już zamknięty, więc idziemy teraz z Natalią na kawę. A <laughs> potem może znajdę jakiegoś otwartego kebaba. Liczę na to. Jeżeli nie kebaba, to może na autostradzie z powrotem do domu będzie jakieś jedzenie, bo umieram już z głodu. Idziemy na kawę. Znaleźliśmy otwartego McDonalda na autostradzie, więc jest szansa, że nie umrzemy z głodu i zjemy zaraz coś. Jesteśmy już w domu. Mamy godzinę drugą.
Prawie trzecią.
Prawie trzecią. Jesteśmy padnięci i idziemy spać. Chociaż nie wiem, czy w ogóle jest sens iść spać o tej godzinie. I jeszcze chciałam powiedzieć, że jutro nie będziemy nagrywali już vlogmasa. To jest ostatni vlogmas na naszym kanale, bo
Teraz będą tylko normalne vlogi.
tak, nie nagrywamy jutro, bo idziemy zrobić wszystko na starym mieszkaniu, żeby już oddać klucze.
A nie będzie to w ogóle ciekawe, <laughs> więc po co ja mam to nagrywać? Ale za to w przyszłym tygodniu wybieramy się do Szwajcarii, w piękne miejsce i jedziemy tam pociągiem. To będzie mój pierwszy raz pociągiem w Niemczech.
No.
I Igora, i Oliwiera. Cała reszta już jeździła, więc na pewno z tej podróży będzie vlog. Potem vlog będzie dopiero na Sylwestra. Chociaż na Sylwestra planujemy zrobić jakiś challenge. Jeżeli ktoś ma jakiś pomysł, jaki moglibyśmy zrobić challenge, to możecie napisać w komentarzu. No i co, żegnamy się. Dziękujemy za te 25 dni z nami.
No i teraz będziemy się w sumie starać, żeby vlogi były tak mniej więcej raz na tydzień.
Tak, będziemy się starali zabierać w Was jakieś ciekawe miejsce, tylko jeżeli ta pogoda się poprawi. Kirusia do nas jeszcze przyszła się też pożegnać i podziękować za te dni z nami. I Kira mówi, żebyście subskrybowali nasz kanał.
Bo jak nie, to was podrapię.
Obcięte ma pazurki, więc nie będzie miała czym podrapać.
To nie zapuszczę.
No to dobra, bo my jesteśmy już chyba naprawdę zmęczeni i gadamy bez sensu.
No troszkę tak.
Więc do zobaczenia w następnym już nie vlogmasie, ale vlogu.
No, jakbyśmy nie zdążyli przed Nowym Rokiem, to życzymy wam szczęśliwego Nowego Roku.
Zdążymy.
Zdążymy?
Postaramy się.
Ale to i tak życzymy szczęśliwego Nowego Roku.
No tak na zaś.
No.